Witajcie na kanale MotoModelarz. Dzisiaj e, kolejne otwarcie pudła. Już nie będę mówić inbox, tylko otwarcie pudła e, od Hasegawy. Co mamy w środeczku? Jest to model Kawasaki K I sześćdziesiąt jeden I Teihin Tony. Jest to numer, nie wiem, A trzy. Nie wiem, czy tak Hasegawa swoje numery pudełek zaznacza. To jest jakiś zero zero sto trzydzieści trzy, więc gdybyście szukali, to podejrzewam, że albo ten numer A trzy, albo zero sto trzydzieści trzy będzie tym numerem, pod którym powinniście znaleźć ten model. Tak on wygląda po złożeniu. Fajne żółte zbiorniczki pod spodem. Ok, zaglądamy, żeby nie przeciągać, co mamy w pudełeczku. A w pudełeczku mamy wypraski, kalki i instrukcje. Także to by było na tyle. Dzięki, cześć. Nie no, żartowałem oczywiście. Taki sucharek ode mnie. Zaczynamy od kaleczek. Nie ma tego dużo, ale fajne, ładne, kolorowe. Jest i koniczynka, są jakieś żółte e, paski, białe. Ciekawie to wygląda. Nie znam się na samolotach, wybaczcie mi. Kupiłem po prostu tak dla frajdy składania. Instrukcja obsługi. O, nawet powiedzmy, że półkolorowa. Także tak to wygląda. To gdyby ktoś potrzebował farby, jakie są potrzebne, są wyszczególnione. I tu mamy malowania. Dostępne są dwa malowania. Pierwsze malowanie to jest malowanie majora Kobayashi Hofu Chofu z czterdziestego piątego, nie wiem jak to się wymawia. A drugie jest malowanie Light, czterdziesty czwarty rok. Takie niebieskawe dla odróżnienia. Dobra, instrukcja krótka, bo to model krótki. Nie powinniście mieć problemu, żeby go złożyć w jeden dwa dni. Otwieramy folijkę, zaglądamy do środka.
W środeczku, moi kochani, mamy kabinkę. Jest jeden element przezroczysty, nie będziemy go wyciągać, żeby się nie porysował. Rameczka numer jeden. Długość samolotu, moi kochani, już go przykładamy. No jakieś jedenaście i pół centymetra długość. Plus śmigiełko, może dwanaście centymetrów długości. Mniej więcej taki. Czekajcie, przyłożymy do tego poprzedniego. Tak, podobny. Czyli wielkościowo mniej więcej to będzie taki oto samolocik. Tamten w trakcie składania. Jeśli chodzi o jakość wykonania, jakość detali, no nie musicie, nie, nie myślcie sobie, że tu będzie nie wiadomo jak detalistycznie, szczegółowo to zrobione, tym bardziej, że za te modele gdzieś w granicach trzydziestu do czterdziestu złotych kosztują, więc nie oczekujmy cudów. Są tutaj jakieś linie, więc można to sobie fajnie poskładać. O, jak widzicie, linie są wklęsłe, więc jak jeśli ktoś robi jakieś pre-shading, coś tego typu, to fajnie, nie są wypukłe. Także skrzydła i mamy nawet pilota i jakiegoś ludzika w gratisie. Przy tamtym modelu nie było. Także dwie prościutkie rameczki to naprawdę podejrzewam, że przy dobrym, przy dobrym czasie, jeśli macie, to w jeden dzień już ze schnięciem macie złożony ten oto model Kawasaki, tak, Kawasaki. Tyle ode mnie. Dzięki, że obejrzałeś ten filmik. Jeśli Ci się podobało, zostaw lajeczka. Jeśli masz jakieś pytania dotyczące tego modelu, zawsze możesz napisać w komentarzu, to Ci odpowiem. Nie wiem, czy będziesz coś potrzebował z instrukcji, czy jakieś farby mam Ci powiedzieć, czy cokolwiek, to daj znać. Tyle ode mnie. Dzięki. Cześć.